Cześć, z tej strony Deka, mój nick w grze ARPE. Tutaj akurat mam nick w grze ARPE 8.3. Dzisiaj chciałem wam pokazać grę darmową w języku polskim Supremacy 1914. Jest to gra strategiczna z okresu I wojny światowej. Zdobyła nagrodę oczywiście za jako najlepszą grę w 2009 roku. Jest to już troszkę starsza gra, ale ciągle tutaj popularna i dobra. Na początku tutaj, jeśli mamy oczywiście stronę główną gry w menu głównym, to są gry, do których możemy dołączyć. Są różne mapy na różną ilość graczy, maksymalnie 31, wolnych miejsc 21 na przykład w tej grze, czas trwania gry i numer ID gry. Kolejną rzeczą jest tutaj waluta premium, którą są goldmarki. Goldmarki fajnie jest to, że możemy je zbierać po prostu za pomocą głosowania. Jeśli weźmiemy tutaj na przykład jakąś stronę, weźmiemy i klikniemy głosuj teraz, to tam będzie oczywiście opcja do głosowania, no i nam wyskoczy 10 goldmarków jako nagroda za to, żeśmy tam klikli na jakiś ranking. Tego jest sporo, goldmarków można codziennie, co 24 godziny zbierać. Kolejną tutaj ważną rzeczą, jeśli chodzi o stronę główną, to są moje gry, czyli tu gdzie mniej więcej gramy, ilu graczy, wolnych miejsc, czy jest ta gra rankingowa, czy jest antyoszust, czyli po prostu, że nie można multikonta używać. Podczas gry zdobywamy różnego rodzaju rangi, punkty. Następną rzeczą ważną tutaj dla nas jest oczywiście instrukcja. O, instrukcja, główne tutaj opcje są wyjaśnione, chociaż powiem szczerze, że nie tak do końca, więc warto tutaj wchodzić po prostu poprzez forum. O, i na forum jest dział FAQ. Za pomocą tutaj tego forum mamy bardziej opisane wszystkie tutaj jednostki, budynki, kiedy możemy daną budować, dany budynek, w którym dniu na przykład, jakie potrzebne są wymagania do tego, kiedy mogę budować kolej, fabrykę, o jest na przykład stolica w pierwszym dniu, fort, koszary, to można wszystko w pierwszym. Później w drugim dniu gry jest do budowy port, później kolej, fabryka, lotnisko.
Tak wygląda, jeśli chodzi o ważniejsze tutaj opcje. Jeśli chodzi o samą grę, ja już tutaj mam konto. Logując się, klikając dołącz, automatycznie nam przydziela jakieś państwo. Ja na przykład dostałem Ukrainę. Tutaj jeśli chodzi o piechotę, jednostki piechoty, one się automatycznie tutaj zbierają same, tutaj co jakiś czas po prostu dochodzą i zwiększa się to z automatu. Pozostałe jakieś jednostki, powiedzmy mechaniczne, trzeba już produkować w fabrykach oraz w portach. Jeśli chodzi o opcje, to mamy oczywiście gazetę. Mniej więcej widzimy, kto, jakie państwo co wybudowało, kto z kim wojny prowadzi, ranking punktów tutaj. Chodzi o to, że wygrywa ten, który zdobędzie 1000 punktów. Punkty oczywiście są za budynki oraz za dodatkowe prowincje, które możemy podbić. Następną rzeczą są tutaj surowce. One oczywiście automatycznie cały czas, każdego dnia nam tutaj przychodzą. Surowce możemy kupować surowce, jak również produkować jednostki i budować dodatkowe budynki, które wymagają, na przykład mamy tutaj taki budynek jak koszary. I do utrzymania tych koszar zużywa nam się 1000 ton zboża dziennie. Oczywiście koszary nam umożliwiają zwiększenie tutaj produktywności piechoty. Ona po prostu szybciej się rekrutuje. Kolejną tutaj rzeczą jest z opcji jest dyplomacja. Na dyplomacji widzimy, jaki stosunek mamy do kogo i jaki stosunek jest mój i ich. Tutaj możemy zmienić stosunek, na przykład embargo handlowe, prawo przejścia, współdzielić mapę, czyli po prostu mój stosunek do danego kraju i stosunek tego kraju do nas. Tak mniej więcej w skrócie by to można opisać. Następną rzeczą tutaj mamy zasoby. Zasoby możemy regulować. I tutaj wzrostu, wskaźnik wzrostu i konsumpcję. Tak, żeby była jak najbardziej cały czas na plusie. To jest zużycie, jeśli chodzi o godzinę. Zużycie jest połączone, zboże jest połączone z rybami. To znaczy, że Suwak jest dla nich wspólny. Czyli jeśli zwiększamy na przykład produkcję zboża, to nam zboże zwiększa. Jeśli ryby, no to ryby się zwiększają. Wszystko możemy oczywiście zwiększyć również za pomocą goldmarków. Tej waluty premium. Ruda żelaza jest połączona z drewnem, surowce energetyczne to jest węgiel, ropa i gaz. No i pieniądze. Po co nam są te surowce? Surowce są potrzebne do budowy. Do budowy jednostek, do budowy budynków. I jest tak, że jeśli startujemy, zawsze nam czegoś brakuje. Tu mi brakuje surowców ropy, węgla, gazu. Czyli po prostu musiałbym wziąć i podbić coś, co ma ten dany surowiec, dana prowincja. To wygląda mniej więcej tak. Sobie w ustawieniach zrobimy widok zasobów. Niektóre są podwójne, niektóre są pojedyncze. Po prostu dana prowincja produkuje ileś danego surowca. Na przykład tutaj ten kamieniec produkuje mi 2427 węgla i oczywiście 2072 tutaj pieniędzy. Każda prowincja ma tam dane swoją produkcję. No tutaj jest ropa, żelazo. Jeśli jest ikonka podwójna, no to jest podwójna produkcja. To są bardzo ważne i cenne prowincje. To jeśli chodzi o surowce. Giełda, no to na giełdzie możemy oczywiście za pieniądze kupować dany surowiec. Również możemy sprzedawać. Następną opcją jest centrala szpiegowska. Możemy danego gracza po prostu szpiegować, wysyłając, kosztuje to 20 tysięcy kasy na dzień, dość droga jest to inwestycja. Daje mi to po prostu na przykład dane informacje dyplomatyczne, czyli z kim dany kraj ma, na przykład możemy zdobyć informacje sojusz, jaki pakt mają i wiadomości, jakie są wysyłane. Możemy również sabotaż ekonomiczny, czyli po prostu próbujemy zniszczyć mu jakiś budynek i ewentualnie zmniejszyć morale. Następną rzeczą jest sabotaż militarny, czyli również tutaj integrujemy w infrastrukturę, którą możemy zniszczyć, i również spowolnić tutaj, zniszczyć budowę danych jednostek. Jeśli chodzi tutaj o O same tutaj budowanie budynków, zarządzanie wojskiem, no to na przykład klikając na dane miasto w danej prowincji, możemy budować warsztaty, możemy rozbudowywać. Tu akurat nie mogę rozbudować wyżej, ponieważ musimy przeczekać kilka dni, żeby móc dalej budować. Tu już chodzi o fabrykę. To jest wszystko opisane ładnie w FAQ. Żeby móc fabrykę zrobić, to jest potrzebny 8. dzień, drugi poziom warsztatu, 8. dzień gry. Oraz tutaj jest jeszcze potrzebne, mam ładnie tutaj opisane zbrojenia prowincji. Żeby była fabryka, potrzebujemy jedną gotową kolej w grze. Żeby była kolej, potrzebny jest jeden port w grze. A żeby był port, potrzebna jest twierdza. No ale oprócz tego, że jest potrzebna twierdza, to również musi być następny dzień, drugi dzień gry. Więc dlatego nie mogę tego rozbudować. Oczywiście fort mógłbym rozbudować, są koszty budowy. Fort mi zwiększa obronę garnizonu w tej prowincji. Każde budynki wszystkie oczywiście kosztują surowce, zasoby. Jeśli chodzi tutaj o samą produkcję na przykład wojsk, to na przykład dodatkowy wóz pancerny. Możemy go oczywiście wyprodukować klikając tutaj. On się produkuje co w zależności od rozwoju tutaj naszego warsztatu, później jest fabryka, możemy to 24 godziny. Po rozwinięciu tutaj na fabrykę ten czas oczywiście będzie się zmniejszał i możemy również przyspieszyć za pomocą tej waluty specjalnej premium. Są to goldmarki. No. Troszkęśmy udali tego i dzięki temu mamy wóz pancerny. Wóz pancerny wygląda w taki sposób. O, takie autko, możemy zrobić marsz, możemy go wysłać powiedzmy tutaj. O. No on wtedy pójdzie łącznie z tym tutaj jedną jednostką. Jedna jednostka, jedna piechota musi zawsze być w mieście. Pozostałe możemy cały czas łapać za jednym razem, robić marsz i łączyć powiedzmy w jakimś danej innej prowincji. Również przeciągając po prostu myszką również możemy, przytrzymając jednostkę i rozciągając lewym przyciskiem myszy również możemy przemieszczać. Jeśli chodzi o na przykład artylerię, artyleria jest w stanie strzelać na odległość, jest okrąg, jaki jest w stanie wziąć i jaki obszar jest w stanie wziąć i ostrzelać i wtedy po prostu to nie jest moja, to akurat nie jest moja artyleria, ale za pomocą tej artylerii możemy ostrzelać inne pozostałe tutaj jednostki. Wtedy morale tutaj spada, jednostki są zabijane. Morale to jest ten pasek taki, ja tu mam zielony. To jeśli chodzi o jednostki. Podczas wojny oczywiście dany kraj musimy po prostu wywołać z nimi wojnę.
Poprzez dyplomację. Następną rzeczą jest wspomóż wojska. To jest to nowa opcja, jest tak choćby koło fortuny. Za pomocą tego możemy zdobywać dodatkowe tutaj surowce, bonusy. My sobie zakręcimy tutaj i na przykład zdobyliśmy plany. Za pomocą planów możemy na przykład budować później jednostki jeszcze lepsze. A dokładnie to są ciężkie czołgi, które wymagają właśnie takich planów. O, 20 takich kosztuje dodatkowej takiej monety, takiej premium waluty. Następną rzeczą są dodatkowe tutaj rzeczy jeszcze związane z członkami naczelnego dowództwa, czyli po prostu są dodatkowe opcje, które i funkcje użyteczne w grze. To by było na tyle, jeśli chodzi o Supremacy 1914. Dziękuję za uwagę. Cześć.